Nicienie. Robale takie. Patrzcie, wezmę sobie te nicienie na chusteczkę i wrzucę do mieczyków. Zobaczymy, jak będą sobie żarły. Wrzucamy nicienie i zobaczmy, co się dzieje. Mnóstwo robaczków wpadło. O. I co? Nie ma robaczków. Dwa ogniska nicieni. Dobra, wezmę ten. O. I wrzucamy. I co się dzieje? Hihi. Rybki zadowolone.